Ether Jazzu.
Witaj.
Witaj, Piotrze.
Przedpremierowo rozmawiamy o piosenkach i o płycie. To jest zawsze pewnego rodzaju kłopot, bo nikt tego nie słyszał. Ale z drugiej strony można fajnie opowiedzieć o tym, co się wydarzy, zachowując swoistego rodzaju tajemnicę. Ta tajemnica jest dla mnie ważna. W twoich piosenkach jest taka bajkowość, takie odrealnienie rzeczywistości, która cię otacza, że jest tam ukryta jakaś tajemnica. I nawet jeśli ta piosenka wprost do mnie przemawia, ta, którą za moment wszyscy usłyszą, to nadal twierdzę, że tam jest w tym klimacie, w tym drugim tle schowanym gdzieś, coś jeszcze, co powinienem sobie odkryć, odczuć, może bardziej poczuć. Skąd ta piosenka się wzięła w tobie?
Ja twierdzę, że właśnie um, zawsze pozostawiam dla słuchacza um, pewną taką dozę tajemnicy, tak jak powiedziałeś, i przestrzeń na to, żeby słuchacz mógł poczuć sam to, co chciałam przekazać, ale zinterpretować też na swój własny sposób. Ostatnimi czasy bardzo inspiruje mnie właśnie życie motyla, cykl, który składa się z czterech etapów jego życia, ale też taka metafora kruchości, piękna.
Stąd inspiracja dla twoich piosenek, dla twojej płyty w ogóle.
Stąd inspiracja.
Ja to zrozumiałem.
Tak. Natomiast wydaje mi się, że moja płyta i jej znaczenie jest tutaj też wielowymiarowe, ponieważ inspiruje mnie oczywiście natura, jej piękno, ale też zmiana perspektywy mojego życia, ponieważ z kobiety stałam się matką i to jest ogromna dla mnie zmiana, ale też było to ogromną inspiracją dla mnie, ponieważ zaczęłam pisać utwory na nowo, kiedy zaszłam w ciążę z moim pierwszym synkiem Teodorem. I to wyzwoliło we mnie jakiś taki impuls, który zadziałał już na kolejne kilka lat tak naprawdę. Po mojej pierwszej płycie Bethesda miałam, można powiedzieć, taki twórczy, taką twórczą zapaść i nie byłam w stanie się otworzyć jakoś. Wszystko tak tłamsiłam w sobie, a nagle kiedy pojawiło się nowe życie, to tak jakbym ja dostała też nowego życia artystycznego, twórczego.
Mhm. Skąd w tobie taka myśl o kruchości? Domyślam się, ze względu na to, że to macierzyństwo tak pewnie działa Pewnie, pewnie też nie na tylko kobietę, prawda? Na mężczyzn pewnie też w pewien sposób, chociaż się do tego nie przyznają, ale to rozumiem. Z drugiej strony jesteś w dalszym ciągu bardzo młodą osóbką, a podejmujesz się dosyć poważnego tematu opowiadania o tej kruchości, o tym, żebyśmy, nie wiem, bardzo uważnie żyli w takim razie, prawda, we współczesnym świecie. I również opowiadasz o tym w tych piosenkach, co można stracić. I to bardzo szybko. Czujesz to jak naprawdę w sobie, czy z perspektywy jakby już dalszej opowiadasz?
Czuję to w sobie, ponieważ mimo tego, że jestem bardzo młodą osobą, trochę życie mnie już doświadczyło. Przeszłam jakby przez wiele transformacji i wciąż je przechodzę, takich wewnętrznych i też można powiedzieć zewnętrznych. Wygrałam walkę z rakiem. Pojawił się też oczywiście temat przemijania w naszej rodzinie, więc, więc są to emocje i
Boleśnie cię to dotyka.
tak, i też jakby daje takie pole do naprawdę przemyślenia głębokiego życia. Ja nie jestem już osobą, którą byłam sześć lat temu. Nie jestem już osobą, którą byłam dwa lata temu. A po prostu moje doświadczenia sprawiły, że miałam ochotę je z siebie wyrzucić i też jakby powiedzieć ludziom, kim naprawdę jestem
Okej.
i przez co przeszłam i że to nie wygląda tylko tak, jak, jak to wygląda na zdjęciach, tak?
To takie uwolnienie również?
Tak, to było
Bo na pewno podsumowanie jakiegoś okresu twojego życia, to też stwierdziłem, słuchając.
na pewno, ale też, tak jak mówiłam, jest to wielowymiarowe, bo ja obserwuję w ogóle dzisiejszy świat jest bardzo taki natarczywy. Ciężko nam się w nim odnaleźć, jakby każdemu z nas. Mnie jako matce i artystce równocześnie też ciężko było się w nim odnaleźć i ciężko jakby do tej pory, bo to nie jest proste. Jest, jest to jakby pewnego rodzaju taka walka, którą się przechodzi każdego dnia, a jeszcze właśnie do tego dochodzą ciężary życia codziennego i no, rzeczy, których się na przykład nie spodziewamy.
Mhm. No to fajnie, że to jakoś kumuluje się w tobie i przekłada na inspirację do pisania piosenek.
Jakby to jest
Ether Jazzu.
Dlatego zainspirowałam się też y, cyklem życia motyla, ponieważ w tych swoich y, czterech y, odsłonach jakby można go porównać do życia człowieka, z tym, że motyl ma tylko jakby jedną szansę, a my mamy tych szans wiele i tych transformacji tak naprawdę jest o wiele więcej u nas niż u motyla.
To która faza jest u ciebie?
I właśnie y, moja płyta pokazuje jakby wszystkie cztery fazy. To znaczy y, takie człowieczeństwo, które jest gdzieś tam ym, naprawdę y, zakorzenione w ziemi, w tym jak się musimy właśnie przepra- przeprawiać przez to błoto, przez ten trud.
Zgoda. Zgoda. Ale jak powiedziałem, podsumowujesz jakiś okres swojego życia na tej płycie i to słychać. Ale dzisiaj, jakbyś powiedziała, to która kolejna faza?
Dzisiaj jestem w rozkwicie.
Rozumiem.
Dzisiaj jestem y, naprawdę ostateczną formą motyla. Y, mogę y, w pełni spełnioną.
W pełni spełnioną? No ja myślę, że w pełni to się dopiero okaże. W zależności od tego, jak te piosenki będą sobie brzmieć, jak inni do nich zaczną podchodzić. To teraz wróćmy do podstaw. Z drugiej strony chyba najłatwiej jest rzeczywiście pomyśleć o swoich piosenkach, wracając do rzeczy, które zawsze tworzyłaś, cię inspirowały muzycznie i tak dalej, czyli między innymi do jazzu, ale nie tylko, do również muzyki folkowej. Stąd to przecież w dalszym ciągu u ciebie wynika. Tu się pod tym względem nie zmieniłaś.
Y,
Wiele elementów jest nowych, ciekawych w tej muzyce, ale nie zmieniłaś się, jakby podstawy są te same.
Tak, ja czerpię inspirację ze swoich korzeni, a płynie we mnie łemkowska krew.
Mhm.
Niegdyś moja miejscowość rodzinna Baligród była tyglem kulturowym, gdzie spotykały się kultury właśnie łemkowska, żydowska, bojkowska i jakby naturalnie to gra we mnie wciąż. Nie jestem w stanie się z, z tego wyswobodzić i nawet się nie staram. Po prostu tak jak dzisiejszy świat jest właśnie fuzją jakby wszystkiego, tak moja muzyka po prostu stała się fuzją wszystkiego tego, co we mnie gra, mojej, moich korzeni, moich inspiracji.
Okej. No tak, bo ja bym tam zauważył wiele ciekawych elementów ze świata folku, to, bo mówisz o kulturze, z której ty się wywodzisz, ale do niej sobie wprowadzasz te elementy. Albo te kultury są tak zbliżone do siebie, że w pewnym momencie stwierdzamy, przecież to nie jest tak odległe, chociaż kilometry nas dzielą. Może to tak jest, ale na pewno, na pewno potrzebne ci było takie wrócenie do korzeni, nie?
Bardzo potrzebne, bo myślę, że człowiek, który wraca do korzeni, odnajduje trochę na nowo siebie.
Ja też wciąż odnajduję na nowo siebie.
Odnajduje czy potwierdza siebie?
Myślę, że jedno i drugie. Jakby je, jeżeli na pewno jestem w procesie.
Jest, jest taka pewność w twojej wypowiedzi, że moim zdaniem ty nie zgubiłaś nigdy jakby swoich korzeni. Zawsze wiesz, skąd jesteś, a natomiast potwierdzasz po raz kolejny.
Potwierdzam i przetwarzam. To znaczy w brzmieniu mojego albumu
Okej, to jest fajne właśnie, co powiedziałaś. To prawda, przetwarzasz.
jest, jest coś świeżego, ale właśnie wypływa to też z moich korzeni. Natomiast ja wymyśliłam sobie, że połączę wszystkie swoje inspiracje. To znaczy tata nauczył mnie grać na gitarze, więc stworzyłam, stworzyłam większość utworów, napisałam właśnie na gitarze, co już jakby daje zupełnie inny wydźwięk niż miała moja pierwsza płyta. Natomiast pomyślałam, że tak, takie naprawdę rasowe brzmienie, które wypływa z zespołu jazzowego, połączę z moimi inspiracjami naturą, właśnie łemkowskimi korzeniami, a to wszystko skleję gitarą, która pochodzi z, ze świata indie pop.
Mhm. Tak, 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 to prawda, to prawda, to prawda.
Do tego jeszcze dochodzą właśnie elementy pod tytułem skrzypce renesansowe, które też dają tutaj
Mhm. W ogóle muzyka dawna jakaś, tak po-, pobrzmiewa tam od czasu do czasu, nawet w takich solach, wydaje mi się, jakby z klasyki wyjęte.
tak, inspiracje world music i jakby klasyki też.
Dobrze. Wszystko naraz teraz zaczęłaś nakładać, to ja też tak już to zrobię, chociaż powinienem rozkładać na czynniki pierwsze. E, wiesz, bo to jeszcze są fantastyczne partie improwizowane, fantastyczne partie jazzowe. E, trzeba przyznać, że chyba oddała się muzykom też taką wolność w tych partiach z kolei powiedziałaś, no to odegrajcie to, co czuję, tak?
Zaprosiłam do współpracy wspaniałych artystów, między innymi pianistę szwedzkiego Jakoba Karlsona, który na co dzień współpracuje z gitarzystą Stinga
Mhm.
i um, nagrał wiele płyt też z Wiktorią Tołstoj.
Tak jest.
To był mój idol, więc ja, dla mnie to było po prostu spełnienie marzeń nagrać z nim płytę, no i tak się właśnie stało.
Okej.
On swoją wrażliwością, myślę, bardzo pasuje do mnie i też kiedy pamiętam, zrobiliśmy pierwszą próbę i nasze osobowości się spotkały, to poczułam jakąś taką pełnię. Nie musiałam mu nic mówić, on po prostu czuł moje utwory, wiedział, co zrobić, żeby nadać temu jakiegoś takiego piękna i jeszcze kierunku, który...
Kształtu na pewno. Kształtu i głębi na pewno.
Tak, i
Ale wydawało mi się, że to ty nadajesz kierunek. To znaczy, nie wiem, co im opowiadałaś, prawda, o, o swojej muzyce. Natomiast wydaje mi się, że ty nadajesz kierunek, oni tylko myślą, jak przetwarzają przez siebie i to ci grają po prostu. Jakby opowiadają twoją historię, twoją wizję, twoje obrazy.
to prawda. Ja mam dość zaciśniętą wizję swoich utworów i każdy utwór to jakaś historia, coś, co rzeczywiście stworzyłam od A do Z i, i też właśnie obrazy, które się gdzieś tam przetwarzają, jeśli chodzi o brzmienie w, we mnie.
Każdy utwór to historia.
Myślę, że, że ostatecznie zawsze i tak mam...
No to jest zdanie, tak?
Tak, os-, ostatnie zdanie należy do mnie. Natomiast właśnie w partiach improwizowanych oczywiście oddaję totalnie tutaj pałeczkę przekazuję muzykom.
Ale to jest ciekawe, wymieniłeś na razie jedno nazwisko muzyka, który zagrał ci na płycie, ale wydaje mi się, że każdy z nich, nawet pomimo swojej charakterystyki rozpoznawalnej, gra trochę inaczej.
Rozmawiając z muzykami właśnie starałam im się przekazać historię, która za tym płynie, ale też no, każdy z nich dostał rzeczywiście
Nuty.
nuty i tor, po którym po prostu musiał iść.
No ale partie improwizowane zostawiałaś, tak?
E, oczywiście z, e, zaprosiłam e, do nagrań e, też mojego męża Adama Bałdycha, który jest wspaniałym improwizatorem i też muzykiem, który e, wniósł brzmieniowo bardzo dużo w mój album.
Z nim łatwiej, bo się znacie bardzo dobrze.
E,
On cię odczuwa po prostu całym sobą, więc wiesz, jak wziął te skrzypce, to już wiedział, co ma grać.
mamy, <laughs> mamy bardzo podobną wrażliwość muzyczną.
Pewnie siedzieliście też razem trochę nad tymi piosenkami, więc...
Siedzieliśmy razem nad piosenkami. Często było tak, że miałam jakiś pomysł, właśnie brałam gitarę, dzieciaki gdzieś się krzątały, słuchały, Adam brał skrzypce renesansowe. Graliśmy, po prostu muzyka tworzyła się tu i teraz i inspirowaliśmy się nawzajem. I myślę, że to jest wspaniałe i, i, i myślę, że też to słychać w moich utworach.
Jasne.
Ym, Natomiast właśnie ciekawym elementem brzmieniowym też mo- mojej płyty, myślę, jest to, że zmusiłam trochę muzyków, na przykład Kacpra Budziszewskiego, gitarzystę, który na co dzień gra z popowymi gwiazdami, do myślenia brzmieniem i do improwizacji, którą też...
No wiesz, trochę zmieniłaś mu harmonię, bo zazwyczaj takich nie gra. Więc to już na pewno wpływa, ale pewnie masz rację, tak, zmusiłaś go do tego.
Tak. <laughs>
No właśnie, tu zahaczając o te gitary albo podsumowując temat samych gitar, bo ty tak powiedziałeś indie rockowe i tak dalej, tam jest po prostu multum tych gitar. Co chwilę słyszę inny dźwięk. Od tych klasycznych gitar, poprzez bardzo jazzujące gitary, aż właśnie do indie rockowych, a nawet mocne uderzenie też tam można usłyszeć, prawda? Czyli już takie hard rockowe, powiedzmy, brzmienie. Fajnie jest to też wyprodukowane, że to ma spójność dzięki produkcji, to jest inna rzecz. Później jest Adam Bałdych, który już nie gra na gitarach. Z kim tam jeszcze nagrywałaś?
Roman Chraniuk na kontrabasie, który zresztą też ma łemkowskie korzenie, więc tak, nasze wrażliwości, myślę, też się stykają.
Co ty mówisz?
Nawet pamiętam taki koncert, gdzie graliśmy wspólnie i ja miałam zagrać w duecie z Adamem piosenkę łemkowską Czom ty nie przyszł.
Mhm.
I kompletnie nie spodziewając się tego, że jakby Roman to zna, więc w trakcie tego, kiedy to graliśmy, Roman nagle zaczął grać i po prostu otworzyło się niebo i... i, i, i.
Obudziłaś w nim to samo, tak?
<laughs>
Wiesz, bo, bo ja myślę, że on dawno nie korzystał ze swoich korzeni, ale okej, w porządku.
Um,
Zaśpiewaj tę piosenkę, ja nie pamiętam jej. Jak to idzie?
Czom ty nie przyszł, jak місяць зайшов, я тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не знам, а ти не пускала.
Okej. Tego się nie zapomina, widzę. Śpiewa się po prostu tak, jakby się tam mieszkało całe życie, a ty już się stamtąd wyprowadziłaś. No dobrze. Kto tam jeszcze gra? Gra ktoś jeszcze na tej płycie?
Dawid Fortuna na bębnach.
Uniwersalny bębniarz.
Uniwersalny bębniarz, ale też wspaniały wirtuoz swojego instrumentu.
To prawda.
Cieszę się, że udało nam się stworzyć naprawdę jednocześnie coś, co jest wyrazem każdego z nas, ale, ale moją historią.
Tak.
I
To jest y, spójna historia. To jest twoja historia. Tak jak powiedziałem, jakiś okres zamykasz. I rozumiem, że taki był koncept. Od razu tak myślałaś, żeby te piosenki połączyć w jedną całość, tak?
tak, tak. I w odróżnieniu od jakby mojej płyty debiutanckiej jest to naprawdę płyta, która Pokazuje wszystkie moje strony, to znaczy delikatność, ale też
Siłę.
siłę i wręcz taką wilczycę, która musi walczyć o swój dom, o bycie artystką w, właśnie na styku gdzieś tam codzienności i, i życia artystycznego.
No na pewno jest łatwiej żyć w rodzinie artystycznej, prawda? Mieć obok też artystę, więc wiesz, a nawet współtworzyć, bo to jest artysta muzyk, prawda? Znakomity. To prawda, co opowiadasz. Po raz drugi debiutujesz. A kiedy był ten debiut? Ile lat to minęło między tymi płytami? No, no.
Sześć lat.
Drugi raz debiutujesz, bo to będzie płyta, która pójdzie na cały świat. Tym razem to o, tak o tym myślisz i masz rację.
Mm.
E, więc e, no jakby debiut na nowo. Tak sobie pomyślałem.
E, tak, ja w ogóle cieszę się, że e, wróciłam do...
Zresztą wymieniłaś Wiktorię Tołstoj czy coś. Właściwie wchodzisz w ten świat, bo jak sobie przypominam, ona też czerpała również ze swojej jakiejś folkowej muzyki, a z drugiej strony była jazzująca jak najbardziej.
Dużo słuchałam Joni Mitchell, e, Matta Corby'ego, ale też e, tak, ale też Gretchen Parlato i, e, e, i Kurta Ellinga, więc te światy naprawdę bardzo...
Okej. Czyli prawdziwych artystów. No jasne. No bardzo różnorodną płytę w tej spójności zrobiłaś, bo każda piosenka ma się odróżniać od wcześniejszej. No tematem też, bo w ten sposób chyba to było pomyślane, że skoro idziemy, taką historię opowiadamy, to tak to stworzymy z tych dźwięków, prawda?
Jest w niej jakaś prostota y, przekazu. Y, też gram na kalimbie, która...
No bo piękne melodie tam są, tak? No właśnie, ale te instrumenty dawne, że tak powiem, to skąd pomysł na to?
<laughs>
To od razu też było w głowie, że wykorzystam?
Myślę, że właśnie y, moje dzieci, które wniosły tyle radości i jakby też takiej y, y, prostoty w, w, i piękna w odbiorze rzeczywistości, uświadomiły mi, że instrumenty, które właśnie mają y, tę prostotę, też mogą wnieść wiele piękna y, w, w moją twórczość, więc y, zaczęłam grać na kalimbie. Y, Nie, nie, nigdy wcześniej nie grałam.
Ale to teraz. Wcześniej nigdy w życiu nie grałaś, rozumiem, tak? Mhm.
Grałam na gitarze, na fortepianie, a kalimba po prostu yy, gdzieś tam yy, na przestrzeni czasu właśnie yy, wpadła mi w ręce i bardzo zainspirowała mnie jej brzmienie i skojarzyła mi się właśnie z taką niewinnością.
Mhm.
Yy, no i pierwszym utworem, który na niej powstał, to właśnie utwór Teodor.
No i tyle. Mhm. No tak.
Każdy utwór jest dla kogoś, o kimś, z kimś tak naprawdę, bo wszystkie utwory to jak rozmowa, nie? Też jest e, trochę taki, wiesz, deszczyk zaczął padać, od czasu do czasu nam tu pada, też jest od czasu do czasu trochę, e, tak wydaje mi się, gorzkawo w tych piosenkach i, i płaczliwie także, żeby nie było, bo ja zacząłem bajkowo, czyli słodko, nie? Ale trochę odrealniony, piękny świat ukazujesz w tych piosenkach.
Myślę, że jest jakiś balans, który właśnie mm, daje mm, słuchaczowi y, możliwość odnalezienia tam czegoś dla siebie. Każdemu słuchaczowi. Mam przynajmniej taką nadzieję i
Każdy chciałby mieć piękny świat wokół siebie, wiesz?
Ether Jazzu.